Jest bardzo gorąco, naprawdę.
Jest, można się poruszać, można wejść do wody. Woda no, nie zawsze jest może taka, jakby się chciało, bo tutaj jest akurat to zatoka. Nieraz te glony, trawy pływają, ale teraz obecnie jest, bardzo dobrze i jest ciepła woda.
Ale jest ciepła, ciepła Ciepła. No, na, bardzo ciepła. W porównaniu jak byliśmy w tamtym roku w Darłówku, to jest tutaj, yy, można powiedzieć, że wody termalne.
Pani Irena z Kwidzyna przyjechała na wakacje do Gdańska.
Tak, właśnie, odpocząć.
Pomysł, żeby spędzić właśnie ten czas urlopowy tutaj u nas na, nad polskim morzem w Gdańsku.
Bardzo lubię polskie morze, a zwłaszcza latem, kiedy jest takie piękne i gorące i jest dużo turystów. Ja uwielbiam wodę i słońce.
Można się opalać, można pływać, jest bardzo ciepła i przyjemna woda.
Opalam się, z wnukiem się bawię, no, no, miło, miło czas spędzam.
Parę lat do tyłu byli gdzie indziej, ale tutaj jest bardzo dobrze. Tu jest, uważam, że troszkę tak luźniej.
Jest bardzo przyjemna atmosfera i dużo atrakcji, naprawdę polecam.
Chciałam właśnie spełnić marzenie syna, pokazać mu polskie morze, bo dawno temu był, no i się nie kąpał. No i ogólnie no, polskie plaże są fajne i muszę powiedzieć, że jest lepiej niż pokazują to w internecie i na Facebooku, bo nie ma aż takiego tłumu. Nie wiem, jak będzie jutro, ale dzisiaj jest fajnie.
Ceny na pewno są wyższe niż poza sezonem i w innych miejscach, ale to jest taka no, po prostu specyfika tego miejsca, prawda, że oni zarabiają przez dwa miesiące, a potem cały rok muszą z tego przeżyć w jakiś sposób, więc nie dziwi mnie to.
Zachwycona jestem i plażą, i morzem, i no, no i wszystkim, wszystkim.